Aby przyciągnąć inwestorów i spółki na giełdę papierów wartościowych. Czyli co zrobić, żeby wykorzystać potencjał polskiego rynku kapitałowego. I o tym właśnie będziemy rozmawiać. Rozmawiać w towarzystwie pana Piotra Cwynara, dyrektora do spraw klientów instytucjonalnych Domu Biura Maklerskiego P K O, Macieja Pietraszkiewicza, dyrektora Wydziału Doradztwa Inwestycyjnego Biuro Maklerskie Citi Handlowy i pana Sebastiana Zadory, dyrektora Wydziału Sprzedaży Instrumentów Finansowych Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. To debata Gazety Giełdy i Inwestorów Parkiet.
Moim zdaniem mamy dwa aspekty. Aspekt klientów indywidualnych i emitentów. I musimy teraz działać równolegle w tych dwóch obszarach. Jeżeli chodzi o klientów indywidualnych, to na pewno musimy postawić na edukację, ale edukację systemową, która od początku będzie promowała i pokazywała, jakie korzyści płyną z systematycznego, długoterminowego oszczędzania, że musi być to element w zasadzie oszczędności ka- każdego z gospodarstw domowych, a zasobów tych oszczędności w strukturze, gotówki w strukturze oszczędności gospodarstw domowych mamy naprawdę dużo i można by ją wykorzystać o wiele efektywniej przy relatywnie umiarkowanym ryzyku. W zakresie emitentów na pewno musimy zbudować system zachęt, który będzie tych emitentów skłaniał do wejścia na rynek. I upatruję tutaj dużą szansę w ulgach podatkowych, które byłyby powiązane ściśle z kwotą pozyskiwaną przez emitentów i tym celem, który emitent będzie realizował. I byłoby to coś takiego, co faktycznie stanowiłoby wartość, ponieważ obecny system prowadzi do tego, że mamy zmasowany delisting spółek, ponad sto spółek w ostatnich pięciu latach.
Pan Piotr wspomniał tutaj o perspektywie inwestorów indywidualnych, a także o emitentach, więc żeby się nie powtarzać, powiem dwa słowa odnośnie inwestorów zagranicznych, bo tak naprawdę powinniśmy również wypromować i kontynuować takie pozytywne momentum odbioru naszego rynku przez inwestorów zagranicznych, co jest ważnym elementem dla, dla rozwoju rynku kapitałowego. Statystyki pokazują, że obecnie około sześćdziesiąt pięć procent funduszy globalnych, funduszy emergingowych nadal nie doważa rynek polski, więc jest tutaj spory kawał pracy do, do wykonania. No i żeby kontynuować to pozytywne momentum, na pewno e, potrzebujemy, e, jak zawsze inwestorzy instytucjonalni patrzą na Ład korporacyjny firm, wzmacniać te dobre praktyki w zakresie ładu korporacyjnego, to jest jeden punkt. Drugi punkt, potrzebujemy też rozwiązania w zakresie naszych wewnętrznych kłopotów. Jednym z takich kłopotów możemy dać na rynku kapitałowym jako sytuację związana z O F E i z suwakiem, który funkcjonuje, czyli generowanie systematycznej podaży na rynku kapitałowym przez przekierowywanie środków z O F E do zusu. Zaadresowanie tego, tego elementu z, na pewno by się odbiło pozytywnie, pozytywnie zarówno w zakresie ograniczenia tej podaży, jak i też pozytywne echo by się z, rozeszło na arenie międzynarodowej w tym, w tym zakresie.
Obserwujemy od kilku lat mocno rozwijający się trend pasywnego inwestowania, w którym tak naprawdę jakby decyzja o budowie portfela, o dywersyfikacji, zarządzaniu tym portfelem, rebalancingu, tak naprawdę inwestorzy cedują po prostu na zarządzających przede wszystkim E T F-ami, bo to w tą stronę kapitał w tym momencie płynie. Mam wrażenie, że polska giełda zaczęła zauważać ten trend. Jest emitent, pojawiają się nowe instrumenty związane właśnie z tego typu podejściem, przeznaczone dla takich inwestorów. Natomiast myślę, że powinniśmy ten trend rozwijać, tak? To znaczy tworzyć kolejne E T F-y, takie, które są w jakiś sposób też unikalne w stosunku do oferty światowej. Bardzo możliwe, że należy zaadresować także segment kryptowalut tutaj, który dzisiaj jest bardzo gorący i bardzo wielu inwestorów o to pyta. Dlaczego nie? Myślę tutaj, że takim podobnym instrumentem, który mógłby być skierowany do inwestora pasywnego, biernego, to jest kwestia rejtów. Zainteresowanie Polaków segmentem nieruchomości, jak wiadomo, jest bardzo, bardzo duże. Dlaczego nie mielibyśmy stworzyć im także na rynku kapitałowym miejsca na tego typu inwestycje? Trzecim obszarem produktowym myślę, że rynek obligacji detalicznych Skarbu Państwa. To też jest ciekawy instrument. Gdyby polska giełda w aktywniejszy sposób dawała dostęp do szerszej palety obligacji skarbowych, myślę, że to też przyciągnęłoby inwestorów na giełdę.